Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista, gdzie przygotowałem skondensowany materiał związany z ostatnim modelem blachowym, który wykonywałem, razem tworzyliśmy, prawda, podczas livestreamu. Natomiast tam robiliśmy dużo eksperymentów. Ten livestream jest dostępny w sekcji na żywo tego kanału, natomiast tutaj zrobimy jakby to najbardziej optymalne rozwiązanie, aczkolwiek bez stosowania specjalnego dodatku do blach. Wynika to z tego, że zadanie, które zostało postawione dla mojej osoby, to przedstawić przykład, rozwiązanie na wykonanie modelu takiego elementu blachowego, ale za pomocą najprostszych narzędzi, najprostszych operacji, jakie mamy dostępne w programie FreeCAD, bez instalacji dodatkowych modułów. Wynika to z tego, że jest to jednorazowa akcja i, że tak powiem, osoba, która tutaj we FreeCADzie robi, nie zamierza, że tak powiem, aż nadto tutaj tego aparatu rozwijać, więc byle tylko skorzystać z najprostszych narzędzi. I możemy jak najbardziej to zrobić dzięki bardzo fajnej funkcji, jaka jest funkcja logiczna części wspólnej, więc generalnie dążymy do tego, żeby wymodelować sobie z tych dwóch rzutów objętości, a następnie złapać ich, tak prawda, część wspólną, co finalnie da nam postać takiej blachy. Żeby troszeczkę przyspieszyć, z racji tego, że generalnie rysunek jest dosyć łatwy i wszystko tu jest bardzo czytelnie przedstawione, to nikomu nie powinno sprawić problemu wyrysowania tego zarysu, przy czym jedna uwaga. Żeby możliwe było stworzenie dwóch objętości, to oczywiście w pierwszej kolejności, jako szkic bazowy, rozrysujemy profil, który odpowiada rzutowi głównemu, przy czym z racji tego, że mamy model elegancko, że tak powiem, symetryczny, wystarczy, że naszkicujemy sobie tylko połówkę tego naszego obiektu. Nie potrzebujemy całego zarysu tworzyć, tracić czasu, bo i tak tym będziemy w stanie bardzo łatwo to wszystko sterować. Natomiast zgodnie z tym, co eksperymentowaliśmy, najlepszym rozwiązaniem jest wyrysować tylko główny profil, przy czym uwaga tutaj na przejście, ponieważ będziemy tworzyć odsunięcie wygenerowanej za chwilę powierzchni, tak aby utworzyła nam objętość o zadanej grubości ścianki wynoszącej 2 mm, czyli grubości blachy. Tylko tyle, że jeżeli będziemy odsuwać, to zawsze to odsuwanie idzie, prawda, w jednym kierunku, więc w tym przypadku musimy sobie na przykład wyrysować zarys zewnętrzny, żeby do wewnątrz, prawda, pogrubiać, bądź jeżeli się zdecydujemy na zarys wewnętrzny, pogrubiamy na zewnątrz, ale musimy pamiętać o odpowiednim przesunięciu, prawda, zarysu względem układów współrzędnych, aby później wszystkie te powierzchnie w odpowiedni sposób się zlicowały i finał działania operacji logicznej był prawidłowy. Więc tutaj jest taka uwaga.
I teraz najgorszym, że tak powiem tutaj problemem, największym problemem, żeby ten model nam pracował prawidłowo, jest to, że w związku z tym, że mamy dwa szkice i chcemy wprowadzać zmiany do tego modelu, to te dwa szkice muszą w tym samym momencie ulegać przebudowaniu. Muszą zmieniać swoje wymiary. A wymiary tutaj są kluczowe w każdej osi, zarówno X, Y, jak i Z. W osi X istotna jest dla nas szerokość tego detalu. W osi Y jest istotna dla nas głębokość tego detalu, którą mamy tutaj informacyjnie wynikowo oznaczoną jako 30 mm. Natomiast w osi Z znowu kluczowa dla nas jest wysokość tego obiektu i tutaj również w tych dwóch płaszczyznach ta wysokość musi nam grać. W przypadku, gdybyśmy potrzebowali inne wymiary oznaczyć, również może taka potrzeba zajść, żeby w dwóch, że tak powiem, płaszczyznach jednocześnie to zrobić, ale jak Wam pokażę ten przykład, to każdy już inny zrobicie to tak samo. Więc teraz uwaga, żeby była taka możliwość, to musimy te wszystkie wymiary w odpowiednich operacjach używać zamiennie. Więc ze szkicu pierwszego potrzebujemy dostęp do operacji wysokości oraz do, przepraszam, do wymiaru wysokości oraz do wymiaru szerokości. I żeby nie trudzić się tutaj wyłuskiwaniem konkretnego wymiaru, bo możemy to z tablicy wiązań zrobić, możemy dla naszego wymiaru do celów sterowania modelem nadać mu tutaj nazwę. I na przykład tą naszą nazwą niech będzie szerokość, ale żeby to było jakoś tak ogólnie, niech będzie wymiar w osi OX, wymiar OX. To będzie jedno. I zobaczcie, że jak sobie klikniemy podwójnie, to mamy tutaj dodatkową nazwę i teraz do tego wymiaru przez tą nazwę będziemy się odnosić. Tak samo zrobimy z wymiarem w osi Z, czyli tutaj po prostu będzie ogólnie wymiar OZ. Mamy kolejną sprawę załatwioną i teraz to samo zrobimy w szkicu związanym tutaj z profilem, gdzie właśnie mamy wysokość i teraz ta wysokość już nie będzie na sztywno ustawiona, nie może być tak, ponieważ będziemy mieli problem z przebudowaniem, więc teraz włączamy edytor równań poprzez uruchomienie takiego okrągłego przycisku F od X i w tym momencie, w tym szkicu drugim musimy odwołać się do wymiaru ze szkicu pierwszego do jego wysokości, czyli kasujemy wszystko, co tu jest i wpisujemy nazwę szkicu, do którego się odwołujemy. To będzie szkic pierwszy, czyli sketch bez żadnych danych i musimy odwołać się do sekcji poświęconej, czy też sekcji, która zawiera wymiary związane z tym szkicem, a te wszystkie wymiary zawierają się w sekcji Constraints. Po kolejnej kropce wprowadzamy nazwę wymiaru, który ustaliliśmy, a jest to wymiar OZ, czyli o wartości 70 mm. I widzimy podgląd Results.
Akceptujemy ten wybór, klikamy OK, akceptujemy i widzimy, że teraz ten wymiar zmienił kolor na pomarańczowy. Niech Was nie myli z racji podobnej kolorystyki w przypadku wymiarów nadmiarowych, czy też wiązań nadmiarowych, ponieważ tu widzimy prawidłową informację w lewej części drzewa operacji full constraint, czyli prawidłowo zwymiarowany. Natomiast teraz, żeby profil z pierwszego szkicu na odpowiednią, prawda, głębokość wyciągnąć, czyli w osi Y, potrzebujemy kolejnego wymiaru, czyli teraz wymiar 30 mm będzie nam potrzebny. Więc nazwiemy go wymiar na przykład OY i OK. I teraz mamy w trzech osiach możliwość pilnowania, że tak powiem, tego wymiaru. W związku z tym będziemy teraz tworzyć wyciągnięcie pierwszego profilu. Zaznaczam ten szkic, wybieram operację pad, czyli wyciągnięcia i uwaga, z racji tego, że mamy tutaj odwrócony układ współrzędnych, oczywiście to się stało automatycznie poprzez to, w jaki sposób wybrałem płaszczyznę do postawienia pierwszego, że tak powiem, szkicu, więc musimy tutaj pamiętać o odwróceniu kierunku, po to, żeby tutaj w minusy się nie bawić. I teraz podobnie wybieramy sobie tworzenie, otwieramy edytor równań i znowu teraz odwołujemy się do tego drugiego szkicu, czyli sketch 001, znowu constraint, czyli wiązania i wymiar teraz OY. I wybieramy sobie OK i widzimy jakby głębokość wyciągnięcia tej objętości. To jest pierwszy krok. Natomiast teraz drugi krok jest związany z wyciągnięciem drugiego profilu na odpowiednią wartość w osi X, którą sobie pobierzemy z pierwszego szkicu. Przy czym z racji tego, że nie mamy pełnego profilu, musimy zmienić moduł z Part Design na moduł Part, w którym możemy utworzyć taki obiekt logiczny w postaci powierzchni. Więc mając zaznaczony szkic, tutaj jeszcze uprzedzam pytania, jeżeli bezpośrednio z danych szkicu tworzymy wyciągnięcia, nie musimy tworzyć nowego body, ponieważ to stworzy nam obiekt logiczny, który dopiero w kolejnym etapie przekształcimy na obiekt objętościowy, który umożliwi wykonanie operacji logicznej, aczkolwiek będziemy to również w stanie zrobić bez tego za pomocą operacji logicznych, które mamy bezpośrednio w module Part i z mojego własnego doświadczenia i z przygodami z programem FreeCAD, moduł Part, generalnie operacje logiczne w module Part działają trochę sprawniej niż w module Part Design. Tam w module Part Design trzeba trochę bardziej uważać. Jeszcze sprawa taka, że już jest wydanie FreeCADa 1.0.1, aczkolwiek jeszcze nie zapoznałem się z jego nowościami, co tam zostało poprawione, więc zachęcam do przeinstalowania, ja zrobię to niebawem.
W związku z tym zaznaczamy nasz szkic i wybieramy sobie narzędzie Extrude. I teraz jest uwaga taka, że początkowo, gdy chcemy wartość tego wyciągnięcia zrobić, a potrzebujemy sporą tą wartość, na razie przesadzę na 80 mm, żeby to było widać, nie jesteśmy w stanie bezpośrednio odwołać się do tego parametru wymiarowego, który chcemy pobrać z pierwszego szkicu. Ale to nic, bo na razie sobie w ten sposób to ustalimy, ale gdy już przejdziemy do tej naszej operacji extrude, którą wykonaliśmy i gdy klikniemy, widzimy, który wymiar został ustalony, to już z tej pozycji dostęp do tego parametru mamy. I podobnie wywołujemy pierwszy szkic, sekcję wiązań i wymiar w osi X, czyli wymiar OX. Klikamy OK. On się od razu, że tak powiem, ten model niekoniecznie zaktualizuje. Czasami się to aktualizuje od razu, czasami nie. Jeżeli nic takiego nie nastąpi, klikamy sobie po prostu lewym przyciskiem myszy w wolnej przestrzeni roboczej. Widzimy, że nastąpiła aktualizacja. Gdyby jednak nadal się nic nie zaktualizowało, tutaj mamy takie dwie strzałki, refresh albo skrót klawiszem F5 i wtedy już taka aktualizacja powinna się wykonać. Czasami to działa w sposób różny. Dobrze. Teraz potrzebujemy z tej naszej objętości, ja tutaj na potrzeby, żeby to było wszystko dobrze widać, ukryję widoczność objętości gabaryt, czyli tego modelu bryłowego. Zostawimy sobie samą tą taką powłokę, którą stworzyliśmy. Zaznaczamy tą powłokę i potrzebujemy utworzyć już jej pogrubienie, czyli stosujemy operację 3D Offset i znowu sprawdzamy, w którym kierunku to działa. Czyli musimy tutaj do środka pogrubiać zgodnie z tym, co proponuje nam tym razem program. I zgodnie z tym, co mamy na rysunku, grubość ścianki, grubość blachy to 2 mm. Więc ten wymiar 2 mm sobie tu wprowadzamy. To jest pierwszy krok. Natomiast drugi krok jest taki, że potrzebujemy to wszystko ze sobą złączyć, skleić, aby otrzymać objętość, więc wybieramy sobie funkcję, czy też zaznaczamy opcję Fill Offset, żeby wypełnić to, co, prawda, tutaj pogrubiamy i w ten sposób powstała kolejna tutaj operacja, która pod sobą ma extrude, który pod sobą ma szkic, który możemy dodatkowo sobie wprowadzać, edytować i tak dalej, co będzie wpływało na zmianę innej geometrii. Włączmy sobie widoczność i teraz załóżmy, że w tym szkicu zmienimy sobie wymiar OY z 30 na przykład na 35 mm. Klikamy OK i zobaczcie, że od razu objętość nam zapracowała. I o to właśnie chodzi, że ten wymiar jest potrzebny nam do tego, żeby w różnych kierunkach sterować tym naszym modelem. Dlatego na przykład tu, gdzie zrobiliśmy pad ze szkicu, czyli naszą objętość, to stąd sterujemy na przykład wysokością. Ustawimy sobie na przykład 75, oba modele pracują, w sensie oba obiekty, które tutaj mamy.
bądź szerokość na przykład 45. Widzisz, że to wszystko nam ładnie działa. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany tych wymiarów, zawsze zwracam uwagę na to, żeby szczególnie w przypadku programu FreeCAD robić to ostrożnie, żeby gwałtownie wymiarów o duże skoki wartości nie zmieniać, bo czasami zdarzają się problemy z prawidłowym, że tak powiem, przebudowaniem modelu. Jeżeli te zmiany wymiarów robimy stopniowo, wtedy takich problemów raczej już nie ma. Zatem mamy potrzebne geometrię, potrzebujemy finalnie zrobić z tego obiekt wyjściowy, ewentualnie tutaj jeszcze zgodnie z rysunkiem możemy zatępić krawędź 2 razy 45 stopni, więc aktywujemy, sprawdzamy, czy aktywny jest model bryłowy, wprowadzamy jeszcze w nim, przełączając się do modułu Part Design, operację fazowania. Nie ma problemu, że robimy to w tym momencie. Jeszcze się upewnię raz, jaki jest wymiar fazy, 2 razy 45 stopni, czyli wprowadzam wymiar 2 mm, klikam OK i to zostało, no finalnie nie zaakceptowałem, więc jeszcze raz 2 mm, klikam Preview, podgląd, widzimy podgląd, klikam OK i w tym momencie ta faza została dodana. Na tym etapie nie ma tutaj żadnego problemu. Przełączamy się z powrotem na moduł Part, gdzie wykonamy operację logiczną. Zaznaczamy najpierw objętość naszą bryłową, w drugiej kolejności nasz offset, z racji tego, że chcemy, żeby ta objętość jako ta główna pozostała, i wybieramy tryb działania intersection, który odpowiada operacji logicznej część wspólna. No tutaj nazewnictwo troszeczkę się różni między dwoma modułami, może to kiedyś zostanie ujednolicone. W momencie, kiedy to klikniemy, widzimy, że nastąpiła tutaj zmiana, edycja tej bryły. I tutaj jest drobna różnica względem tego, co było podczas live'u, ponieważ tam przerabialiśmy ten obiekt na obiekt, prawda, bryłowy. Natomiast tutaj widzimy, że nie zostało to przeprowadzone, aczkolwiek może budzić wątpliwości rezultat, który tu widzimy, bo widzimy znowu jakiś fragment powłoki. To wynika z tego, że po prostu jest widoczna operacja extrude i wystarczy, że oczkiem tą operację extrude sobie ukryjemy i w tym momencie widzimy prawidłowo już wygenerowaną objętość, przy czym to nie jest jeszcze obiekt stricte bryłowy, na którym możemy pracować w Part Design. Zanim tam przejdziemy, zróbmy sobie od razu lustro, ponieważ na takim obiekcie logicznym stworzenie lustra będzie tutaj łatwiejsze. Zatem zaznaczamy obiekt common, czyli tej części wspólnej, wybieramy sobie operację mirroring, czyli lustra, oczywiście jesteśmy nadal w module part. No i tutaj Wybieramy sobie oczywiście ten nasz obiekt command, czyli tej części wspólnej, żeby przypadkiem nie zaznaczać sobie objętość, bo my wtedy stworzymy lustro tej naszej objętości. Wprawdzie my już jej tutaj nie widzimy, bo została skrojona jakby do tej grubości blachy, ale ona w programie nadal istnieje i wtedy by po prostu dostaniemy inny rezultat, inny wynik, niż byśmy tego chcieli. Dlatego trzymamy się tylko części logicznej command, wybieramy tylko płaszczyznę YZ, więc zmieniamy sobie ustawienie i w zasadzie klikamy tylko OK. I dopiero teraz widzimy, że mamy dwa obiekty. Przy czym teraz jest znowu ważna uwaga, ponieważ to lustro, które zostało utworzone, jest to odrębny obiekt względem obiektu command. Da się je odrębnie podświetlić. Oznacza to, że ja pomimo tego, że command jest pod operacją lustra, mogę ten obiekt złapać, prawy przycisk myszy, transform, ja to mogę przesunąć. Zaakceptuję, dodatkowo lustro zadziałało, odsunęło już również się lustro. Możemy w ten sposób na operacjach tutaj działać. Robię cofnięcie i odświeżam, tak aby się te obiekty połączyły. I żeby przejść dalej, żeby to wszystko było jednolite, za pomocą przycisku Ctrl zaznaczam oba obiekty i dopiero wybieram operację logiczną Union. W teorii powinno nam załapać stworzenie geometrii z tych dwóch obiektów naraz, jednakże żeby to wszystko miało logiczną spójność, jestem zwolennikiem tego, by też ewentualnie innemu użytkownikowi wskazywać drogę, w jakiej ten, prawda, obiekt został tworzony. I dopiero w tym momencie przełączamy się do modułu Part Design, zaznaczamy sobie obiekt Fusion, który został stworzony i dopiero za pomocą przycisku Create Body w polskiej wersji językowej zawartość, klikamy to, tworzy się dopiero nasz pełnoprawny obiekt bryłowy. To, na co zwracam uwagę, jeżeli będziecie eksperymentować pomiędzy modułem Part Design, pomiędzy modułem Part, gdy będziecie sobie tworzyć takie powłoki właśnie cienkościenne, żeby później za ich pomocą tworzyć sobie geometrię, bo czasami to naprawdę bardzo przyspiesza pracę, szczególnie tutaj w programie FreeCAD, to zwracajcie uwagę, czy wszystkie te elementy, które tutaj kryją się w drzewie operacji, te, które już, że tak powiem, zostały ukryte przez operację nadrzędną, są faktycznie wyłączone z widoczności. Oczywiście poza ewentualnie globalnym układem współrzędnym, który można wyłączyć i tak dalej, ponieważ gdyby te powłoki były widoczne, w tym przypadku mówię tu na przykład o extrude, o tej powłoce. Tutaj widzimy, że faktycznie jest, ale czasami ta powłoka nam się zlewa z obiektem, który stworzymy, jeżeli to jest inna geometria.
I chodzi o to, że gdy chcemy jakąś operację wykonać, to przypadkowo nawet o tym nie wiemy, zaznaczamy sobie do wykonania jakiejś operacji bryłowej tą powłokę zamiast na przykład krawędź czy ścianę naszego aktualnego modelu. I wtedy dostajemy błąd, że chcemy wykonać operację na obiekcie, który leży poza aktywną zawartością. Dlatego jeżeli szczególnie dla początkujących wskazówka, warto sobie to wszystko tutaj na bieżąco sprawdzać i wyłączyć, żeby nie mieć takiej sytuacji. Natomiast taki model, który widzimy finalnie, mamy tylko base feature, czyli wyprowadzenie operacji z modułu part do part design, gdzie możemy tutaj bryłowo dalej wprowadzać modyfikacje. Uwaga jest taka, że rozwijając teraz dane poszczególnych operacji, które mamy, czyli objętość, gabaryt oraz nasz offset, my możemy poprzez dostęp do tych szkiców tutaj bazowych możemy wprowadzać zmiany. Czyli przez to mamy dostęp na przykład do wysokości, wrócimy sobie na 70 mm, odświeżymy, zobaczcie, wszystko nam fajnie działa. Zmienimy wymiar w osi X z powrotem na przykład na 40 mm, na 35 mm, to wszystko fajnie działa i nie ma problemu w takiej sytuacji z przebudowaniem modelu i w ten oto sposób możemy sobie wprowadzać zmiany, możemy sobie dodatkowe wymiary wprowadzić i mało tego, gdybyśmy jeszcze bardziej chcieli sobie nasz model zautomatyzować, gdy już wiemy, które wymiary faktycznie dla nas będą wymiarami sterującymi, nie ma żadnych przeciwwskazań, by nawet na tym etapie tworzenia modelu utworzyć sobie arkusz, taki spreadsheet, arkusz taki kalkulacyjny, który mamy wbudowany w program FreeCAD, który jest w standardzie, nic nie musimy doinstalowywać, chociaż są inne dodatki do programu, które jakby rozszerzają możliwości tego arkusza, ale do tej tutaj w tej sytuacji nie potrzebujemy ich, ten standardowy nam wystarczy. Stworzymy sobie nowy arkusz, on się tutaj pojawi. Zmienię widoczność okien w ten sposób, aby mieć dostęp jednocześnie do modelu oraz do arkusza. I teraz te wymiary, którymi chcemy szybko sterować, możemy sobie wprowadzić właśnie w tym arkuszu. Na przykład będzie to wysokość, wysokość i na przykład niech to będzie głębokość. A sterowanie w osi X, czyli szerokością tego modelu, pozostawiam Wam do przećwiczenia. I załóżmy, że na wysokości chcemy mieć teraz na przykład 75 mm, a na głębokości na przykład 30 mm. Myślę, że będą te wymiary inne. No chyba raczej tak, chyba tam nie powróciłem. Tylko tak, jak wprowadzimy sobie teraz tutaj wymiary, to musimy do nich stworzyć aliasy, żeby do tych wartości program mógł się odnieść. Więc klikamy sobie na przykład na wymiar 75 i nadajemy mu alias na przykład z małymi literami, bez polskich znaków, wysokość. I on się podświetli na żółty kolor. W przypadku tej ciemnej kolorystyki to jest takie trochę mało komfortowe, trzeba by w ustawieniach programu kolorystykę troszkę sobie zmienić.
I tak samo głębokość. Klikam sobie, wprowadzam alias głębokość. O. I teraz te aliasy dwa, które utworzyliśmy, możemy znowu wprowadzić do naszych wymiarów, które opisują ten model. Więc rozwijamy sobie kolejno tutaj drzewo operacji, przechodzimy do naszego szkicu sketch, żeby to było wszystko dobrze widoczne, to ja włączę jego widoczność i zobaczcie, że teraz zamiast tego wymiaru 70, oczywiście nazwa pozostaje, bo ta nazwa jest, że tak powiem kolokwialnie, sterownikiem dla, prawda, kolejnej operacji, ale zamiast na sztywno wprowadzonej wartości znowu wybieram edytor równań, gdzie teraz tu wprowadzam najpierw, odwołuję się do tego arkusza kalkulacyjnego o nazwie spreadsheet, czyli wprowadzam spreadsheet, jak zmienicie nazwę, to wtedy będzie inna. I następnie w tej nazwie wybieram sobie nazwę tego aliasu, czyli w tym przypadku wysokość, czyli 75. Klikam Enter, widzimy result 75, klikam OK i teraz OK i została zaktualizowana wysokość i znowu widzimy wymiar, że jest innego koloru, to znaczy, że jest sterowany przez inny czynnik, którym w tym przypadku jest ten arkusz. I jak sobie tutaj klikniemy, to zobaczcie, że tej wartości nie jesteśmy w stanie z palca, że tak powiem, tutaj zmienić. Żeby zmienić tą wartość, to jest takie zabezpieczenie, żebyśmy tego odwołania nie stracili. Możemy zmienić dopiero, jeżeli ponownie wywołamy edytor równań i dopiero wtedy możemy to wyczyścić bądź wprowadzić sobie inną operację arytmetyczną na przykład. To jest jedno. Szerokości nie robimy, więc wychodzę. I w przypadku drugiego szkicu włączamy widoczność szkicu i wybieramy sobie teraz tutaj dla wymiaru mamy 35, a chcemy głębokość, którą ustawiliśmy sobie na 30, czyli ponownie spreadsheet i teraz głębokość 30 zostało wczytane, OK, i zostało to od razu przebudowane, wychodzimy. W związku z tym już teraz nie potrzebujemy rozwijać całego naszego tutaj drzewa, co może być trudne. Wystarczy, że aktywujemy sobie nasz arkusz pomocniczy i dla tych dwóch wymiarów wprowadzamy nowe wartości. 70, odświeżamy, 35, 40 i w ten sposób, prawda, sobie 80 wprowadzamy zmiany. Możemy wprowadzać inne wymiary sterujące naszym modelem. Także w ten sposób chciałem to usystematyzować, tak aby ten materiał był już kompletny i aby był pomocny. Na tym kończę, nie przedłużam. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję za wsparcie w różnej postaci, czy polecenie mojego kanału, czy tego filmu innym. Możecie go, że tak powiem, gdzieś tam <laughs> rozreklamować, aby dotarł do szerszej społeczności. Mam nadzieję, że to był materiał pomocny i do usłyszenia w kolejnym odcinku.